A więc tak, zabieramy się za montaż naszej e, listwy L E D. Ja się przełączam na statyw i zaraz Wam pokażę co i jak dalej. Te na-, nasze paski LEDowe musimy wydostać z tych osłonek e, z dwóch względów. Z, z tego, że e, potrzebujemy, potrzebujemy, żeby były one jak najmniejsze. No to widzimy, że tego zapas plastiku jest dosyć spory, prawie że dwa razy więcej. I drugi, e, drugi powód jest taki, że montowałem i w tej osłonce, i bez tej osłonki plastik w lampie, i bez os-, osłonki jest to o wiele bardziej wyraźne, więc u mnie ten plastik wylatuje. On tutaj jest dosyć prosty do, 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 do demontażu. Tu mamy takie dwie gumki, na, nakleję je, tam wyrywamy. Z drugiej strony jest tak samo. Uważamy tylko, żeby kabelków nie powyrywać. I tu nam listwa ładnie e, wychodzi. O. Tak ta listwa wygląda. Ona jest długości chyba trzydzieści centymetrów. Zaraz poszukam miarkę, zobaczę, żeby nie było. No, ta listwa ma trzydzieści centymetrów. Także e, takie potrzebujemy. Nie, nie dłuższe, nie krótsze. To pasują idealnie. E, tutaj na tej osłonce mieliśmy taką taśmę dwustronną, ale jej nie, nie mamy jak odzyskać, a więc potrzebujemy naszą taśmę dwustronną nową e, i będziemy musieli z tyłu podkleić. No i tak sobie to przykleimy do, do wnętrza lampy. Te możemy już wyrzucić, nie będą potrzebne. I drugi tak samo musimy sobie przy-, przygotować. Te paski są uniwersalne, więc możemy je w sumie do każdej lampy władować. Tylko troszkę rzeźby potrzeba. Tutaj chyba jest sklejone na samym początku, więc musimy to lekko rozciąć. I teraz pozostaje nam to podkleić taśmą dwustronną, żeby to ładnie trzymało. Mówię, jakąś taką trosz-, troszkę lepszą, żeby nie była jakaś taka najtańsza, żeby była dosyć taka, żeby była troszkę grubsza, co nadaje lekką, lekką taką elastyczność na te tutaj wszystkie krawędzie w lampie. Także ja, ja to podklejam i patrzymy dalej. Ok, paski L E D mamy już podklejone taśmą i teraz jest najgorsza część roboty, bo musimy sobie wyciąć w lampie dwa otworki. Tutaj w tej dolnej krawędzi, znaczy na tej ściance, tutaj w dolnej krawędzi, jak najdalej w, tutaj w głąb, czyli tutaj tej części lampy. Musimy sobie ot-, zrobić taki mały otworek, żeby wsunąć tą taśmę LEDową, czyli taki mniej więcej troszkę większej szerokości niż ten pasek, pasek LEDowy i tylko taki otworek, żeby nam ta taśma tam weszła do, do środka. I tutaj w tej górnej części, mniej więcej po, po środku, tak żebyśmy mogli sobie paluszkiem sięgnąć yy, Tutaj gdzieś i tutaj gdzieś, żeby tą taśmę docisnąć, jak będzie klejona. Także tutaj taki jakiś mały otworek na, na palec wystarczy. Eee, może być kwadrat, może najlepiej w sumie w kształcie kwadratu, żeby to było później łatwiej wkleić. No i tak sobie to e, zaplanowałem, że tak to będzie wyglądać, więc ja to wycinam, a Wy sobie patrzcie.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting.
Ok, mamy tu już nasz otworek wycięty, patrzymy, że nam paluszek ładnie wejdzie do każdej tutaj stronki. Będzie ok. E, ten plastik sobie zachowujemy, przynajmniej ja. Ja go tu wkleję, tak żeby tam jakoś ta szczelność była mniej więcej za-, zachowana. E, I teraz, a teraz jest też dobry moment, żeby sobie to wszystko jeszcze raz obdmuchać w środku, żeby te pyłki, które tam się od, tych cię-, od tego cięcia powstały, żeby to e, wszystko jeszcze wydmuchać. No i co? Wtedy wklejamy już nasze e, paski LEDowe i za-, zaklejamy otworek i zostało tylko wtedy podłączenie elektryki. E, także co, ja to sobie, sobie idę dmuchnąć i za chwilę zabieramy się za montaż LEDów. I zabieramy się za przymiarkę naszego paska LEDowego. Sobie go wstępnie e, ułożymy, zobaczymy, czy wszystko jest ok. On tu prawie cały wejdzie, bo tu mamy taki układ scalony. On tu będzie po tej stronie musiał zostać. Z tego co pamiętam. Teraz sobie ten pasek musimy tutaj lekko podciągnąć do nas. Oczywiście delikatnie. I pasek nam się musi ułożyć tutaj, tutaj w tym miejscu. Najlepiej by było, gdyby on był po środku, ale wolę go dać, żeby się oparł o tą dolną krawędź, żeby ta taśma też się e, tak łatwo nie odkleiła. A myślę, że to nie będzie aż tak bardzo widoczne, że e, tu jest on niżej, bo tamten odbłyśnik ten odbłysk lekko tak rozproszy, więc powinno być ok. E, I teraz tak, ten pasek musi nam dojść tutaj o, do, do miejsca tak, żeby go nie było za bardzo widać. E, także to sobie to kontrolujemy, żeby nam tutaj e, nie, nie podszedł do tej krawędzi aż. Żeby tam był wewnątrz tak mniej więcej jak jest teraz, żeby tak był mało widoczny. Tu musi dojść do końca.
I jak sobie go ułożymy, to będziemy musieli jakoś tę taśmę wtedy odkleić i przykleić do, do lampy. Także ja sobie to ułożę i za chwilę będziemy to podklejać. Dobra, tu już sobie ten pasek mniej więcej ułożyłem po swojemu. Jeszcze mam taki mały pomysł, żeby układ scalony lekko osłonić, to sobie jednak tą osłonkę z tego paska ledowego użyję. I tu będzie na, na tym odcinku to założone. Lekko sobie tam dam silikonu z prawej i z lewej strony, żeby to było troszkę szczelne. A on coś tam może pomoże. Na pewno nie, nie zaszkodzi, także tak to zrobię. A którą stroną? To chyba nawet obojętne. Zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądać. Jestem ciekaw, czy tam nie będzie to o nic wadzić, ale chyba nie. Zaraz sobie idę to przymierzyć. O, coś takiego będzie tutaj. Zaraz sobie tam zerknę, czy mi to nie będzie wadziło i tak wtedy zostawię. Dobra, patrzyłem, będzie ok, także e, tak sobie to zrobimy. Mam tu jeszcze troszkę silikonu. Ja go dam na, tutaj na tą stronę, żeby tam mi się nie odkleiło, bo tych, tych, tym taśmom tak, tak za bardzo nie ufam, a wiem, że, że silikon e, daje radę. Także sobie lekko tam posmarujemy końcówkę. No i co? No i musimy teraz to ładnie przykleić, żeby to e, było tak, jak powinno. Nie wiem, jak tutaj się ta taśma spisze na tym plastyczku, czy da, nie, nie dać tej mojej, ale to zaraz się okaże. E, dobra, czyli musimy sobie teraz tak ją wyjąć, taśmę odkleić, bo nie wiem, czy ją odkleimy, e, jak jest tak włożona. No zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy mi kamera za chwilę też nie spadnie. Tu może być problem, jak to odkleję. Dobra, ja sobie ściągam rękawiczki i próbuję to zrobić. Zaraz zobaczymy. I tu ją sobie chyba przełożę z tym razem. A więc teraz tak, ten pasek tutaj musimy nasunąć. Może się nam zaraz naklei na tą taśmę dwustronną, tak żeby nie zjeżdżał. Nie wiem, czy to się już nie przykleiło, a nie chcę kabelków porywać. O. Dobra, teraz lekko ściśniemy. E, czy tutaj damy też silikonu? No może kapeczkę, od, odrobinkę, żeby to też jakoś łapało. I teraz wpychamy i układamy to.
Tu jeszcze potrzebujemy końcówkę tej taśmy, żeby dać też silikonik. O. Trochę mało tu jest poręcznie, ale jakoś chyba dam radę. Dobra, ale muszę zrobić to, zrobić to poza kamerą, bo tu jest niewygodnie mi. Dobra, tu już sobie pasek podkleiłem. E, przykleiłem sobie też e, ten wycięty element na silikon. Później to jeszcze odkleję i sobie tam jeszcze bardziej, bardziej to podkleję. E, tu mam jeszcze podklejoną tą boczną osłonkę na, na tą elektronikę. Też niech sobie tam się trzyma, żeby mi się tutaj to teraz nie ruszało. I jeszcze tutaj złapałem sobie w tym miejscu taką małą tryteczką, bo widzę, że w tym miejscu, bo widzę, że tutaj akurat mocno pręży, więc dałem takie coś tak zapobiegawczo. No i teraz to lampa sobie schnie, ja zabieram się za drugą. No i pewnie widzimy się na montażu i pokażę Wam to, jak to wygląda w dzień, jak to wygląda w nocy. No i będzie jakieś małe, małe podsumowanko. I mam taki jeszcze pomysł na ten syf w tych lampach, bo nie da się go całkiem usunąć. On jest troszkę widoczny, jak się tam przyjrzy z bliska, to widać tam jakieś kropki, coś takiego. Mam pomysł, żeby sobie te lampy lekko ściemnić, nie jakoś szczególnie mocno, ale tak tro-, tylko troszkę. Też do czarnego auta to będzie fajnie pasowało, także na razie robimy sobie te kierunki, zamontujemy, a potem sobie poszukamy jakąś folię i ją też będę się starał przykleić samo-, samodzielnie, żeby to być może lepiej wyglądało. No zobaczymy, jakie będą efekty końcowe. Także ja się zabieram za robotę, a Wy czekajcie na efekty końcowe. No i dobra, mamy już lampeczki zamontowane. Są kabelki polutowane. Już Wam pokazuję, jak sobie to zamontowałem. Podłączyłem się do wtyczki od kierunku. Może drugą będzie łatwiej wyjąć jedną ręką. I teraz tak, ten kabelek z tego naszego kierunku idzie, to sobie wchodzi i po prostu ja to dolutowałem do tych bolców w tej wtyczce. Ja sobie wyciągnąłem, dolutowałem i je włożyłem. Także są połączone teraz z kierunkiem już na stałe. I teraz jaki jest kolejny problem? Problemem jest ta żarówka, bo albo ją wyciągniemy, tylko wtedy nam podaje o wiele krótszy sygnał i częściej, więc ten nasz kierunek LEDowy się tak mniej więcej tam do połowy, maksymalnie do połowy zapełni i, no i go odłączy, bo jest takie szybsze miganie, no bo nie wykrywa żarówki. Możemy sobie tą żarówkę w, albo wyjąć, albo ją zostawić. Jeżeli ją zostawimy, wtedy ten rozbłysk tutaj w tym odbłyśniku całym, on jest taki bardziej na, idzie na całość, więc tego takiego efektu tej animacji nie za bardzo Nie za bardzo ją, ją, ją widać. Za chwilę Wam to może nawet zaprezentuję, bo teraz jest z żarówką. Tylko sobie pójdę po kluczyki. A, mam w kieszeni. Ta animacja jest, tylko po prostu jest, ona jest tak rozproszona przez to światło od tej normalnej żarówki. I musimy zrobić tak, żeby tą żarówkę najlepiej zaślepić. To jest akurat stoi na słońcu, więc tak może być nie do końca widoczne. Widzicie? Prawie jest taki jakby efekt samej żarówki. Ten pasek LEDowy jest za słabo widoczny. Teraz sobie tę żarówkę zakryję, nie, nie wiem, na razie jakimś pazłotkiem i zobaczymy, jaka będzie różnica. I teraz patrzcie, tu mamy oklejoną żaróweczkę pazłotkiem, tam lekko obklejone taśmą, żeby to się nie odsuwało, żeby nie zrobiło jakiegoś zwarcia przypadkiem. No i patrzymy, jak wygląda nasz kierunek. Coś takiego, tak to wygląda. Jest troszkę słabiej. Yy, Można by na przykład dać dwa takie paski LEDowe, wtedy byłoby pewnie, pewnie, pewnie mocniejszy efekt. Tutaj stoi akurat i tak auto na słońcu, więc to jest e, słabo widoczne. Tak samo na przykład nie widać świateł pozycyjnych zapewne. Zaraz włączymy, zobaczymy, czy w takim słońcu widać światła pozycyjne. No, są tak samo widoczne jak te nasze kierunki, więc e, nie ma większej różnicy. Za chwilę jadę w cień tutaj do, do garażu i Wam pokażę, jaki jest efekt. O, albo włączymy teraz awaryjnie, zobaczymy sobie takie mniej więcej, mniej więcej porównanie. I to. I co widzimy? Widzimy, że na prawej lampie jest taki bardziej rozbłysk na samym środku, a na lewym widzimy animację. Mówię, to jest na słońcu, ja zaraz wejdę w cień i Wam pokażę. I tak to wygląda w cieniu. No jest, dzisiaj jest mega słońce, więc jest troszkę jasno. A włączymy jeszcze postojowe, żeby to też się jakoś tak mniej więcej pokazało, jak, na, jak to wygląda w rzeczywistości. Żeby nie było, że jest tak jasno, że jest tak słabo to widoczne. Myślę, że jest ok. W nocy będzie na pewno mega. I też myślę, żeby jeszcze dołożyć po jednym pasku do każdej lampy, tak żeby były dwa paski włożone w jedną lampę, wtedy ten kierunek będzie jeszcze, jeszcze mocniejszy. Tylko muszę sobie, muszę sobie te paski domówić i je dołożę. Wtedy zobaczymy, czy będzie jakaś poprawa, ale już na tę chwilę jest ok.
A dołożę sobie te paski po to, żeby po tym jak ściemnię lampy tą folią, to żeby nie były zbyt ciemne, żeby były też fajnie widoczne. Także myślę, że to będzie tylko mała, lekka poprawka i ten drugi pasek dojdzie. Też muszę jeszcze zobaczyć, jak, wy, jak wykoduję sprawdzanie żarówki tylnego kierunku, czy, czy po prostu będę mógł ją wyjąć, żebym mógł włożyć drugą taśmę L E D bez problemu, bo wtedy będzie już mała kolizja, ale to też dałoby się obejść, gdyby nie było tej opcji. Nawet z odległości, ja wiem, z dwunastu do piętnastu metrów te kierunki są dosyć dobrze widoczne. Może tego na filmie tak nie widać, ale jest ok według mnie. Taka jeszcze mała informacja, nie kupujcie już tych pasków dłuższych, bo tutaj ten czas mrugnięcia tego kierunku jest tak długi, tak krótki, że, że trzy ostatnie diodki i tak nie są w ogóle włączone. I jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda w nocy. Chociaż powiem Wam, że już mój aparat tutaj sobie z tym nie poradzi, bo zbyt mocno to wszystko jest rozświetlone i nie ma tego efektu, jaki jest na żywo. Na żywo to wygląda mega. Jeszcze aktualnie mam włożoną żarówkę LEDową zamiast tej zwykłej, bo ta zwykła tak mocno się nagrzewała, że topiła ten pasek LEDowy, także ją musiałem wyjąć i włożyłem LEDa. L E D się praktycznie w ogóle nie nagrzewa, ale jeszcze myślę, że nad tym, żeby dać po prostu drugi pasek LEDowy, a żarówkę całkiem stamtąd wyjąć. Dobra, i patrzcie, tak to wygląda jeszcze w dzień. Z prawej strony mam włożony sam jeden pasek LEDowy, a z lewej jest włożony pasek LEDowy i taka żarówka LEDowa. Już Wam pokazuję, pokazuję jaka. Taka LEDowa jest włożona, e, dlatego że tamta zwykła tak mocno się grzała, że tu aż ten pasek e, się prawie że, że topić zaczynał. Ok, zamontowałem sobie do tej lampy podwójny pasek LEDowy. Tutaj nawet to widać. E, tej żarówki LEDowej nie ma aktualnie, jest wyjęta. E, a tam jeszcze jest ta żarówka i jest jeden pasek LEDowy. Zobaczymy, jaka, jaka jest różnica. Palimy awaryjki i zobaczymy. Mam akurat takie jednolite światło w garażu. Tyłem ustałem w cieniu, więc powinno to być porównywalne. Zobaczymy, jaka jest różnica. No jest mocniej. Może tego tak na filmiku dobrze nie widać, ale nie dość, że ten pasek jest taki bardziej pełen w swoim zakresie, to jest jaśniej. Zobaczymy różne oświetlenia. To jest takie ściemnione, tu jest troszkę jaśniej, tu jest jeszcze jaśniej. No mówię, ale na, na żywo teraz ten z lewej strony jest o wiele bardziej wyrazisty.
I myślę, że już teraz nie będzie żadnej wątpliwości dla mnie, e, czy to będzie widoczne w dzień, czy nie, już, już będzie ok pod, pod tym względem. Także tak samo robię teraz prawą stronę, no i temat za-, zakończymy. Jeszcze nagram może jakiś taki krótki e, przerywnik e, w taki bardziej ponury dzień, albo gdzieś pod, pod wieczór, może nie tak w nocy, bo znowu będzie to za bardzo e, telefon rozświetlał. Także tak, żeby to było fajnie widać i na tym zakończymy wtedy. Także e, dzięki za obejrzenie i do następnego, hej. A oto efekt finalny, jest dzień, auto stoi w cieniu, e, dookoła jest dosyć jasno, a więc widzimy, jak te kierunki e, wyglądają około, z około dziesięciu metrów. Teraz są mega widoczne. E, jeszcze Wam taki mały bonus pokażę, bo wyciągnąłem tutaj tą żarówkę i włożyłem tam ledową. I zobaczcie, jak, jak to wygląda na żywo. Ona jest teraz z przodu zamontowana. Mamy te kierunki. I teraz Wam pokażę przód. Tu macie jedną stronę. Patrzymy tutaj w to miejsce. I tu patrzymy w to miejsce. Dlaczego z jednej strony jest słabiej? Bo tu jest włożona ta żarówka diodowa i ona w ogóle nie ma takiego rozbłysku jak te prawidłowe żarówki, więc tutaj nie ma sensu ich wkładać. Nie ma tu takiego mocnego rozbłysku. Nawet ich za bardzo nie widać. Także wkładam tą starą, a ledowe idą w podstawkę. No chodź, bo cię muszę zamknąć w ogródku, żebyś mi nie uciekł. Chodź. No chodź. Okej. Wiesz, jak zrobić psa w chuja? To chodź, ci pokażę. Ty tu lubisz do garażu sobie wchodzić, to chodź. Chodź, ci pokażę za fajną sztuczkę. Tu musimy przejść. Idziesz? Chodź. Tutaj się nie boisz wchodzić, nie? Tu musimy otworzyć. No, zaraz się sztuczka skończy, chodź. Chodź, gościu, chodź. Widziałeś? Teraz idziemy tam, gdzie byliśmy na początku. I zaraz się wszystkiego, kolego, dowiesz. Teraz ja muszę wyjść, poczekaj. Poczekaj chwilę.
I takim oto sposobem zostałeś zrobiony w chuja.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play